Chcesz uchwycić swoje przygody z każdej perspektywy i przeżywać je na nowo, jakbyś znów tam był? Mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. W tym filmie przedstawiamy najlepsze kamery trzysta sześćdziesiąt stopni pod względem stosunku jakości do ceny, od kompaktowych modeli dla początkujących po zaawansowane opcje z funkcją stabilizacji i nagrywaniem w wysokiej rozdzielczości. Przeanalizujemy jakość obrazu, funkcje specjalne, łatwość obsługi, łączność i oczywiście opłacalność zakupu. Dzięki temu wybierzesz kamerę, która najlepiej odpowiada Twoim potrzebom. Dodatkowo damy Ci kilka wskazówek, jak w pełni wykorzystać możliwości sprzętu. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmem. Numer jeden. Insta trzysta sześćdziesiąt. Insta trzysta sześćdziesiąt to nowoczesna kamera sportowa nowej generacji, stworzona z myślą o nagrywaniu w najwyższej jakości i zapewnieniu pełnego zanurzenia w obrazie. Umożliwia nagrywanie filmów w rozdzielczości osiem K w trzysta sześćdziesięciu stopniach, co czyni ją jedną z najwydajniejszych kamer na rynku. Idealną dla twórców treści, sportowców i podróżników, którzy oczekują maksymalnej jakości i wszechstronności. Jej ogromną zaletą jest doskonałe działanie w słabym oświetleniu. Zaawansowany system optyczny i potrójny chip A I zapewniają wyraźny, szczegółowy obraz nawet w ciemniejszych warunkach. Kamera oferuje efekt niewidzialnego kijka selfie, który automatycznie znika z kadru, zapewniając profesjonalne i czyste ujęcia panoramiczne. Wymienne, wytrzymałe soczewki ułatwiają konserwację i przedłużają żywotność urządzenia. Dzięki baterii działającej do trzech godzin możesz nagrywać dłużej bez przerw. Kamera posiada również zaawansowaną stabilizację obrazu i redukcję szumu wiatru. Idealne podczas nagrywania w ruchu. Jest też wodoodporna, więc możesz jej używać na deszczu lub w wodzie bez dodatkowej obudowy. Insta trzysta sześćdziesiąt to wszechstronne, niezawodne narzędzie, które pozwala uchwycić każdą chwilę z profesjonalną jakością z każdej strony. Idealną dla twórców treści, sportowców i podróżników, którzy oczekują maksymalnej jakości i wszechstronności. Jej ogromną zaletą jest doskonałe działanie w słabym oświetleniu. Zaawansowany system optyczny i potrójny chip A I zapewniają wyraźny, szczegółowy obraz nawet w ciemniejszych warunkach. Kamera oferuje efekt niewidzialnego kijka selfie, który automatycznie znika z kadru, zapewniając profesjonalne i czyste ujęcia panoramiczne. Idealne podczas nagrywania w ruchu. Jest też wodoodporna, więc możesz jej używać na deszczu lub w wodzie bez dodatkowej obudowy. Insta trzysta sześćdziesiąt to wszechstronne, niezawodne narzędzie, które pozwala uchwycić każdą chwilę. Numer dwa. OBEST. OBEST to kompaktowa, lekka i funkcjonalna kamera stworzona z myślą o osobach, które chcą w prosty sposób nagrywać swoje przygody z perspektywy pierwszej osoby. P O V. Dzięki niewielkim rozmiarom można ją łatwo zamontować na kasku, przymocować magnetyczną bazą do różnych powierzchni i uzyskać immersyjne ujęcia.
Nagrywa w jakości Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, oferując czysty obraz, idealny do aktywności sportowych, jazdy rowerem, motocyklem, a także spontanicznych nagrań z codziennego życia. Funkcja nagrywania trzysta sześćdziesiąt stopni pozwala uchwycić całe otoczenie w jednym ujęciu. Wbudowane Wi-Fi umożliwia zdalne sterowanie z poziomu smartfona i łatwy transfer plików, idealne dla vlogerów i aktywnych użytkowników social mediów. OBEST jest wodoodporna, dlatego doskonale sprawdzi się także podczas kąpieli, nurkowania czy na plaży, bez potrzeby dodatkowej obudowy. Magnetyczny uchwyt pozwala na kreatywne umiejscowienie kamery na kasku, odzieży czy metalowej powierzchni. Wymienne, wytrzymałe obiektywy zwiększają trwałość sprzętu. Bateria o żywotności do trzech godzin pozwala na długie sesje nagraniowe. OBEST to praktyczna i solidna kamera, która łączy mobilność, trwałość i świetną łączność. Nagrywa w jakości Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, oferując czysty obraz, idealny do aktywności sportowych, jazdy rowerem, motocyklem, a także spontanicznych nagrań z codziennego życia. Funkcja nagrywania trzysta sześćdziesiąt stopni pozwala uchwycić całe otoczenie w jednym ujęciu. Wbudowane Wi-Fi umożliwia zdalne sterowanie z poziomu smartfona i łatwy transfer plików, idealne dla vlogerów i aktywnych użytkowników social mediów. Magnetyczny uchwyt pozwala na kreatywne umiejscowienie kamery na kasku, odzieży czy metalowej powierzchni. Wymienne, wytrzymałe obiektywy zwiększają trwałość sprzętu. Bateria o żywotności do trzech godzin pozwala na długie sesje nagraniowe. OBEST to praktyczna i solidna kamera, która łączy mobilność, trwałość i świetną łączność. Numer trzy. XILECAM. Kamera sportowa XILECAM to świetna propozycja dla osób, które chcą w wygodny sposób nagrywać aktywności na świeżym powietrzu. Jej największym atutem są dwa ekrany, przedni i tylny, które umożliwiają łatwe kadrowanie zarówno podczas selfie, jak i dynamicznych ujęć. Dzięki baterii tysiąc trzysta sześćdziesiąt dziewięć I R O F oferuje długie nagrywanie bez konieczności częstego ładowania. Jest idealna do sportów ekstremalnych, jazdy motocyklem, rowerem czy każdej aktywności w ruchu. Kamera jest również wodoodporna i przystosowana do zanurzeń. Sprawdzi się w basenie, nad morzem czy podczas nurkowania. W zestawie znajduje się karta pamięci trzydzieści gigabajtów. Możesz od razu rozpocząć nagrywanie bez dodatkowych zakupów. W komplecie są też różnorodne akcesoria montażowe, które umożliwiają instalację na kaskach, uchwytach czy innych konstrukcjach. Czas pracy do trzech godzin, kompaktowa konstrukcja oraz intuicyjna obsługa sprawiają, że XILECAM to idealny towarzysz podróży i codziennych przygód.
Niezależnie od tego, czy nagrywasz wyjazdy, sporty ekstremalne, czy tworzysz kreatywne treści, to wszechstronna i niezawodna kamera. Jej największym atutem są dwa ekrany, przedni i tylny, które umożliwiają łatwe kadrowanie zarówno podczas selfie, jak i dynamicznych ujęć. Numer cztery. S J CAM. Kamera S J CAM to zaawansowane urządzenie zaprojektowane do nagrywania przygód w profesjonalnej jakości, nawet w najbardziej wymagających warunkach. Umożliwia nagrywanie w rozdzielczości cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę, oferując szczegółowy i wyraźny obraz idealny do sportów ekstremalnych, podróży i vlogów. Podwójny dotykowy ekran o przekątnej jeden przecinek trzydzieści trzy cala pozwala na komfortowe kadrowanie z przodu i z tyłu tabaciani. To doskonałe rozwiązanie do vlogów i nagrań selfie. Kamera oferuje dwupasmowe Wi-Fi dwa przecinek cztery gigaherca i pięć gigaherców, co przyspiesza przesył danych i pozwala na zdalne sterowanie za pomocą aplikacji. Stabilizacja obrazu A I S z sześcioma osiami gwarantuje płynność nagrania nawet w ruchu. Po zastosowaniu odpowiedniej obudowy kamera jest wodoodporna do trzydziestu metrów głębokości, idealna do nurkowania, kajakarstwa czy snorkelingu. Do zestawu dołączono dwa akumulatory, co pozwala na dłuższe użytkowanie bez przerw. W komplecie znajdują się także różne akcesoria do mocowania. S J CAM to solidna, łatwa w obsłudze i bardzo funkcjonalna kamera, która łączy świetną jakość obrazu, wytrzymałość i wygodę użytkowania. Idealna dla tych, którzy chcą dokumentować swoje przygody bez kompromisów. Kamera S J CAM to zaawansowane urządzenie zaprojektowane do nagrywania przygód w profesjonalnej jakości, nawet w najbardziej wymagających warunkach. Umożliwia nagrywanie w rozdzielczości cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę, oferując szczegółowy i wyraźny obraz idealny do sportów ekstremalnych, podróży i vlogów. Podwójny dotykowy ekran o przekątnej jeden przecinek trzydzieści trzy cala pozwala na komfortowe kadrowanie z przodu i z tyłu tabaciani. To doskonałe rozwiązanie do vlogów i nagrań selfie. Kamera oferuje dwupasmowe Wi-Fi.